Żeby polska polityka mogła się zmienić, żeby ona miała prawo się zmienić, potrzebujemy ponad 20 tysięcy ludzi, którzy przyjdą do polityki jako ludzie nowi, jako ludzie, na których nie ma teczek, jako ludzie, na których nie ma haków, jako ludzie, na których nie ma ciągnących się za nimi spraw uciszanych czy odkładanych na dno tego zestawu spraw przez zaprzyjaźnionych z partią prokuratorów czy zaprzyjaźnionych z partią policjantów. Ponad 20 tysięcy ludzi jest potrzebne, żeby polską politykę mieć szansę zmienić, niezależnie od wyniku wyborów. Jeśli Polacy, zwykli Polacy, tacy, którzy siedzą po drugiej stronie kamery, nie ruszą się do tego, żeby sprawę tą wziąć w swoje ręce, nie mówię o wyjściu na ulicę, myślę o tym, żeby podłączyć się do działania politycznego, to jest po nas. I myślę tutaj o wszystkich trzech datach. Data pierwsza, najbliższa nas, potencjalne wybory przyspieszone w lutym, w marcu. Ja nie bardzo w nie wierzę, bo żadna partia nie jest gotowa do tego, żeby walczyć o miejsca sejmowe, a każdy poseł, który raz już się tam dostał, nie chce z nich wypaść, ale załóżmy, że ta data, powiedzmy lutego, marca 2026 powinna być rozważana przez strategów na poziomie tych partii antysystemowych. Data kolejna, rok 27, wiadomo, wybory parlamentarne i moim zdaniem data najważniejsza, jeśli chodzi o funkcjonowanie Polski, rok 2029, wybory samorządowe. Bo o ile jeszcze do wyborów parlamentarnych Ukraińcy, ukraińska partia, czy kilka ukraińskich ugrupowań albo mocne grupy, które wejdą do poszczególnych polskich partii, jeżeli do 27 roku one nie będą gotowe do akcji, to moim zdaniem do wyborów samorządowych w roku 29 ukraińskie komitety wyborcze będą przygotowane od A do Z. Przejmą kontrolę nad większością miast, bo Polacy nie interesują się wyborami samorządowymi, bo wydaje się im, że to jest poziom polityki, który ich nie dotyczy, bo oni się skupiają na Sejmie, skupiają się może na Europarlamencie, bo tam idzie tych kilkadziesiąt nazwisk, które są znane z tak zwanych dużych mediów. A tymczasem miasta takie jak Wrocław, jak Kraków, jak Warszawa, jak Trójmiasto całe, jak całe elementy metropolii śląskiej, Poznań i tak dalej, i tak dalej, to są budżety wielomiliardowe, to są ogromne kontrakty, na których można zbudować albo polskie firmy polskich dostawców, albo pomnożyć pieniądze ukraińskich oligarchów, pomnożyć pieniądze ukraińskich służb, albo wyprać pieniądze ukradzione na Ukrainie z tych środków pomocowych przez kontrakty, przez zarządzanie właśnie majątkami tych ogromnych miast, ogromnych metropolii. Jeśli Polacy się nie obudzą, wybaczcie, nie ma na kogo liczyć.